Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić własne tło w menu Minecrafta. Jest to trzeci i ostatni poradnik z serii, w której pokazuję, jak ustawić menu Minecrafta pod swojego resource packa. Odniesienia do dwóch poprzednich filmów znajdziecie w karcie po prawej stronie u góry. Wszystkie poradniki działają na zwykłym Minecrafcie. I to by było na tyle ze wstępu, przechodzimy do poradnika. Aby zrobić własne tło, musimy utworzyć resource packa. Zaczynamy od stworzenia folderu o dowolnej nazwie. Wchodzimy w niego i tworzymy w nim folder o nazwie Assets. Jeśli chcemy, żeby nasz resource pack miał jakieś logo, wybieramy zdjęcie, nazywamy je pack, a następnie wrzucamy do folderu. Teraz musimy utworzyć nowy dokument tekstowy o nazwie pack z rozszerzeniem mcmeta. Jeśli nie widzicie rozszerzeń, wchodzicie w dowolny folder, wchodzicie w zakładkę Widok i zaznaczacie opcję rozszerzenia nazw plików. Dzięki temu będziemy mogli zmienić wszystkie rozszerzenia. Teraz wchodzimy w ten plik i tutaj do wpisania będzie takie coś. To będzie w opisie. Jeśli nie chcecie, żeby wasz resource pack miał taki opis, jak ja wybrałem, usuwacie wszystko z cytatu i wpisujecie taki opis, jaki ma mieć wasz resource pack. Następnie zapisujemy, zamykamy i wrzucamy do folderu. Teraz wchodzimy w folder Assets. Tworzymy w nim kolejne foldery o nazwie Minecraft, Textures, GUI, Title, Background. I tutaj do wrzucenia będzie 6 plików. Wszystkie w nazwie muszą mieć panoramę oraz podłoga, a po podłodze cyfra od 0 do 5. Cyfra 0 odpowiada za to, co widać w menu przed nami. Muszą być do niej dostosowane cyfry 4 oraz 5. Cyfra 1 odpowiada za to, co widać po prawej stronie. Cyfra 2 za to, co widać po lewej stronie, a cyfra 3 za to, co widać za nami. Cyfra 4 odpowiada za to, co widać pod nami, a cyfra 5 za to, co widać nad nami. Wszyscy wiedzą, że tło w menu Minecrafta się obraca. Potrzebujemy tych 6 obrazów, ponieważ tło tworzy się na zasadzie kostki, w której znajduje się obracająca kamera, z której perspektywy widzimy całą kostkę. Wszystkie obrazy muszą być kwadratowe. Po zrobieniu obrazu wystarczy je wrzucić do folderu z naszym resource packiem, zamknąć resource packa i zamknąć to, i wrzucić resource packa do folderu z naszymi resource packami i wszystko będzie działać. Ale pewnie zastanawiacie się, jak zrobić te zdjęcia, grafiki albo screenshoty. Co do zdjęć i grafik niestety nie mogę wam pomóc. Moją jedyną radą jest to, abyście idealnie je do siebie dopasowali. Ale jeśli chcecie zrobić screenshoty, to wystarczy podążać za tym poradnikiem. Zaczynamy od wybrania miejsca, gdzie chcemy zrobić screenshoty. Następnie wychodzimy ze świata, wyłączamy Minecrafta i wchodzimy w launcher. Wchodzimy w instalację i edytujemy wersję, na której chcemy zrobić screenshoty.
Następnie zmieniamy rozdzielczość na 1024 na 1024. Odpalamy Minecrafta, wchodzimy w ustawienia i ustawiamy FOV na 90. Teraz wchodzimy na świat, klikamy F1. Polecam również ustawić Game Rule Do Daylight Cycle False, a następnie wpisujemy komendy w takiej samej kolejności, jak są w opisie, przy każdej robiąc screenshota. Ostatnim krokiem jest odpowiednie nazwanie screenshotów oraz wrzucenie ich do naszego resource packa. I to koniec, więc jeśli spodobał Wam się odcinek, to zostawcie łapkę w górę, a jeśli macie jakiś problem lub coś Wam nie działa, możecie wejść na mojego Discorda, do którego link znajdziecie w pierwszej linijce opisu, opisać mi problem, a ja postaram Wam się jak najszybciej pomóc. Mam nadzieję, że Wam pomogłem i cześć!